Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Janusz Korwin-Mikke, lider partii Korwin, Konfederacja. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Januszu, koronawirus w Polsce. Czy uważa pan, że te wszystkie środki, które zostały teraz zastosowane przez rząd, są adekwatne do sytuacji?
Nie, moim zdaniem absolutnie nie. Jedyne, co rząd dobrze zrobił, to zawiesił naukę w szkołach i to moim zdaniem nie trzeba na 2 tygodnie już do końca roku. Przecież ta epidemia będzie narastała, a nie malała. To już jest nonsens zrobić to teraz, a nie za miesiąc. Natomiast reszta kroków jest przesadna. No. Tak samo jak Anglicy trzeba powiedzieć business as usual i robić swoje. No. I tak działając możemy tylko opóźnić działanie wirusa. No, kiedyś nas dopadnie. Nie? Także trzeba się przyzwyczaić z tym, że żyjemy z bakteriami. Kto widział czy czytał książkę Wojnę Światów Wellsa, prawda, czy widział film, to rozumie, że my dzięki temu, że żyjemy z bakteriami, nabieramy na nie odporność bakteriami, wirusami. No i tyle. Co prawda podobno na koronawirusa się nie bardzo nabiera odporność, ale to kwestia jednego pokolenia czy dwóch.
No dobrze, właśnie mamy podejście Brytyjczyków. Czy tak powinna zachować się Polska według pana?
Tak powinno być. No, jakie wielkie ajwaj. No. Na razie to w ogóle nie ma nic, bo to są śmieszne, śmieszne ilości. Na grypę zmarło znacznie więcej ludzi. Jak napisałem prześmiewczo na Twitterze, to zginęło w pierwszych 2 tygodniach marca, zginęło na drogach o 5 osób mniej niż rok wcześniej, a na koronawirusa no, 8 mniej, a na koronawirusa zmarły 3, więc jest 5 osób in plus dzięki temu, że mniejszy ruch na drogach jest. Także to, no ale to oczywiście może się rozwinąć znacznie większą epidemię, tylko proszę Państwa, ta epidemia zabija ludzi po 80 raczej. Ja mam 78, ale po 68 roku jest 98% śmierci we Włoszech. To są ludzie, którzy i tak w ciągu roku, 2, 3 czy 5 by umarli, prawda? Więc to już nie jest jakiś taki większy dramat. Dramat. Zawsze wiadomo, że trzeba kiedyś umrzeć, nie? Śmiertelność w Polsce, jak w każdym kraju, wynosi 100%. Tylko pytanie, w jakim wieku się umiera. Oczywiście lepiej jest umrzeć później niż wcześniej, każdy się o to stara. Natomiast to nie jest problem państwa, to każdy powinien starać się umierać jak najpóźniej. Jak słusznie mówił Mikołaj Gomez Davila, żeby zrobić z ludzi niewolników, trzeba wmówić w nich, że ich prywatne problemy są problemem społecznym. I wtedy już rząd ma podstawy do działania, prawda? Ratuje nas przed chorobami, przed czymś i tak dalej. Nie, to są prywatne problemy ludzi.
I tyle. Oczywiście zarządzenie kwarantanny etc. jest o tyle słuszne, że chroni innych ludzi, prawda? My mówimy, że wolność mojej pięści jest ograniczona bliskością twojego nosa. Otóż rzeczywiście tutaj narażone są interesy innych ludzi. Kwarantanna może być zarządzona, ale nie musi. Tak samo jak przykładowo z zakazem handlu w niedzielę, prawda? Rząd może to zarządzić, ale nie musi. I być może nawet nie powinien. Tak samo i tutaj. Rząd może zarządzić kwarantannę, ale nie musi.
Właśnie, bo tutaj przy okazji tej pandemii pojawiła się trochę na uboczu, ale jednak ta debata, silna ręka państwa czy wolna ręka rynku. I czy jakby te dogmaty wolnorynkowe, wolnościowe troszeczkę nie upadają właśnie w takich sytuacjach.
No, przepraszam bardzo, ale tego typu przypadki są przewidywalne i wiadomo zawsze, że one były, są i będą. Pytanie nie jest, co robić dzisiaj, tylko pytanie jest teoretyczne. Jaki jest zasięg wolnej ręki rynku, czyli widzialnej łapy państwa. No, powtarzam jeszcze raz, widzialna łapa państwa jest dopuszczalna wtedy, kiedy występuje ten dylemat więźnia, kiedy mój interes narusza interes innych ludzi. Prawda? I w tym państwo może, a czy nie musi wkraczać. I taka właśnie sytuacja jest w tej chwili, takie sytuacje się zdarzają.
Tak czy inaczej pewne mechanizmy gospodarcze zostały już zaburzone. Najpierw w Chinach, teraz w Europie. Jak pan to widzi? Czy czeka nas kryzys?
<laughs> Najpierw wszyscy płakali, że zalewają nas chińskie towary i to rujnuje naszą gospodarkę. Teraz jak <laughs> Chińczycy czegoś tam nie wysyłają, to jest wrzask, że Chińczycy nam nie wysyłają i rujnują naszą gospodarkę. Więc no już mam dość tego słuchania, narzekania na Chiny, prawda? Zawsze Chiny są winne. Ciekawe, że nikt na Putina jeszcze nie narzeka nawet. Widziałem taką dużą, dużą popularność na portalach rosyjskich na wypowiedź. Dlaczego jeszcze nikt Rosjan nie oskarżył o koronawirus? <laughs> Oskarżano ich o wszystko, a o to jakoś nie. <laughs> Otóż i cała ta, nie ma najmniejszego, nawet napisałem na ten temat dość solenny artykuł, który się ukaże w Rzeczpospolitej. Nie ma najmniejszego powodu, żeby koronawirus zaburzył gospodarkę. Nie ma, w Polsce w ciągu tych pierwszych 2 tygodni marca zachorowało na grypę 250 tysięcy ludzi, czyli 1000 razy więcej niż na koronawirusa. Prawda? I zmarło na nią też chyba, nie pamiętam, 7 osób czy 8. No. I nikt nie zauważył tutaj żadnego wpływu na gospodarkę. No. Trzeba normalnie pracować młodym ludziom w sile wieku, do tych 68 lat powiedzmy, a oni już na ogół nie pracują, koronawirus nie grozi, więc oczywiście nie ma się czym przejmować. No.
To tylko nasza histeria. Ja napisałem też prześmiewczo na Twitterze, że w latach 20. chyba jakaś radiostacja amerykańska <clears throat> podała, że jest atak UFO. No i wtedy wynikła mała panika na drogach, ludzie się spieszyli do domów, prawda? Kilka wypadków śmiertelnych było z tego powodu, korki i tak dalej, straty gospodarcze były. Czy to winne jest UFO, czy nasza panika? Otóż tutaj nie jest winien koronawirus, tylko nasza własna głupota. Gdybyśmy po prostu powiedzieli business as usual, robimy dalej swoje, to by nie było żadnego wpływu na gospodarkę. To tylko zarządzenia rządu powodują kłopoty w gospodarce. To i panika, którą sieją politycy. Bo to jest rzecz, którą też napisałem i polecam wszystkim. Chyba się nawet to jest w tej chwili już wisi od godziny na Facebooku. Jaka jest różnica między podejściem angielskim a amerykańskim? Dlaczego Ameryka sobie pozwala na spokojnie? No trudno, jest epidemia, a w Ameryce nie, bo w Ameryce są wybory. I politycy muszą za wszelką cenę wykazać, że oni tutaj coś robią, ratują i tak dalej, bo wy tego nie robicie, prawda? Wy demokraci byście tego nie robili, a my tutaj republikanie robimy. Nie, bo wy republikanie tego nie robicie. To samo co w Polsce, dokładnie, prawda? To samo co w Polsce. To jest demokracja, prawda? To wybory zmuszają do tego, żeby rząd coś robił. To jest taka tak zwana postawa aktywistyczna. Natomiast my, konserwatyści, jesteśmy na ogół za postawą pasywistyczną, prawda? Żeby reagować na coś, a nie być aktywnym wtedy, kiedy nie potrzeba. No niestety w demokracji lud tego nie rozumie. Jak moje ulubione powiedzenie, to chyba nie wiem, czy panu również nie mówiłem, przykład z sarnami, prawda? Mówiłem, prawda? No właśnie. Nie wygra się wyborów wśród saren, tłumacząc, że wilki jednak są pożyteczne, bo dzięki temu sarny muszą być szybsze, prawda? I tak dalej. Także no, trudno.
Właśnie wywołał pan temat Stanów Zjednoczonych. Też bardzo ciekawy przypadek. Już teraz zdaje się, można robić tam test na koronawirusa za darmo. Natomiast jeszcze kilka dni temu, jeżeli ktoś chciał się dowiedzieć, czy ma tego wirusa, tym samym, czy wpływa na rozpowszechnianie się epidemii, musiał zapłacić, więc zniechęcało go to do wykonania tego testu.
No tak, tym niemniej darmowy test powoduje, że natychmiast 10 panikarzy, którzy nie mają żadnej szansy, żeby być zarażeni koronawirusem, prawda, też sobie robią te testy i koszt tych testów oczywiście idzie w górę, bo popyt idzie wtedy drastycznie w górę. Także ja jestem przeciwnikiem darmochy wszelkiej i tu no, same testy raczej koronawirusa nie zwalczą, acz jakiś tam wpływ być może mają. No. Ale w Ameryce też nie ma żadnej inwazji koronawirusa. To we Włoszech jest poważna sprawa. Wprawdzie, jak już mówiłem, 98% tych, co zmarli, to są ludzie po 68 roku życia, ale To też w końcu jest dramat, prawda, dla rodzin. Tym bardziej, że ci ludzie umierają w szpitalach, nie wypuszczą ich do rodzin, prawda, nie dopuszczą rodzin do nich, żeby nie szerzyć zarazy. Więc oni umierają w samotności zupełnie. Nie mogą się z bliskimi porozumieć. No to jest straszna sytuacja. No a ponadto są ludzie chorzy, którzy też nie mogą pracować. Sprawa ich jest niedużo, tam kilkadziesiąt tysięcy, prawda? Ale to jednak jest też jakoś tam już na gospodarkę może trochę wpływa, ale w minimalnym stopniu.
Wrócę jeszcze do tematów gospodarczych i rzeczywiście niech będzie. Odstawmy na bok, czy to wirus, czy to państwo, interwencja mniejsza, większa, nawet załóżmy, że jutro wszystko stanie cudownie na nogi i będzie w porządku, tak jak zawsze.
No bo wie pan, jest stare powiedzenie Tadeusza Konwickiego, że z tej tragicznej sytuacji są dwa wyjścia, normalne i cudowne. Normalne to takie, że Matka Boska jak zwykle zrobi cud i nas uratuje, a cudowne to takie, że ludzie wezmą się do roboty, będą robili to, co trzeba, prawda, rząd nie będzie kradł i tak dalej, i tak dalej.
Okej, także załóżmy na potrzeby...
Cudowną sytuację, prawda?
Tak, wracamy do pracy i tak dalej, wszystko jest na tip-top, ale już do tej pory, tak jak mówię, w tych Chinach, we Włoszech, w Europie, w Polsce pewne mechanizmy rynkowe zostały zaburzone, te wszystkie linie lotnicze, hotele, najróżniejsze branże. I teraz tak, niepokojące dane gospodarcze pojawiały się już od kilku miesięcy. Co chwila prognozowano, że to tempo wzrostu Polski będzie coraz to niższe, co chwila prognozowano coraz to wyższą inflację. Czy to teraz nie będzie trochę tak, że problemy gospodarcze rządy przykryją pandemią?
Nie, jest odwrotnie. Oczywiście rządy to zrobią. Natomiast sytuacja jest odwrotna. Ta pandemia uwydatni, one wyjdą na wierzch, bo nasza gospodarka jest już przeciągnięta kilkakrotnie. I te wszystkie wskaźniki wzrostu są fałszywe. Są fałszywe. One pokazują fikcyjny wzrost. I teraz popatrzmy na sytuację w wyniku działania koronawirusa. Tak? Na przykład branża winiarska się skarży, że straci na tym, bo ludzie nie piją wina. No ja akurat piję wino, <laughs> spokojnie mam lodówkę zaopatrzoną, znaczy chłodziarkę mam zaopatrzoną i wino piję, ale rozumiem, dużo ludzi nie pije, nie chodzi do winiarni. Otóż z punktu widzenia gospodarczego to jest żaden problem, to jest nawet zysk gospodarczy, bo z punktu widzenia gospodarki, czy wino się zostanie zniszczone w ten sposób, że skiśnie w kadziach, czy że zniknie w żołądkach ludzi, to z punktu widzenia gospodarczego nie ma żadnego znaczenia. Może nawet lepiej, że ludzie mniej wypiją, bo <laughs> będzie mniej pijanych, prawda?
A to, czy pieniądze przejdą od Kowalskiego do Wiśniewskiego, który się napił ten kieliszek wina, czy butelkę kupił, to nie ma żadnego znaczenia gospodarczego, prawda? Z punktu widzenia gospodarki. Czy pieniądze ma Kowalski, czy Wiśniewski, to jest bez znaczenia. Straci na tym państwo. Bo jeżeli wino skiśnie w kadziach, to państwo nie dostanie podatku od sprzedaży tego wina, ba jeszcze nawet się winiarze będą domagali rekompensaty, prawda? Także państwo na tym straci, ale kraj na tym nie straci. Polska na tym nie straci. Prawda? Jeżeli hotelarze zbankrutują, no powtórzę dokładnie to, co napisałem w tym artykule Rzeczpospolitej. Jeżeli powiedzmy jakaś branża nie będzie działać, prawda, hotele na przykład, no to weźmy tak, przykład drastyczniejszy. Ja planowałem, załóżmy, że 10 milionów Polaków planowało, że wyjedzie sobie do Włoch czy gdzieś tam, tak? I wyda 5000 złotych na to. No to jeżeli pieniędzy nie wyda, to jest to zysk dla gospodarki. Gdyby oni zamiast marnować pieniądze na te wyjazdy, te pieniądze zamiast 5000 wydali 4,5 tysiąca, kupili za nie akcje. Jest to gigantyczny zastrzyk dla gospodarki. To jest 45 miliardów. To znacznie więcej niż rząd daje na to. A co z 500 złotymi? 500 by wydali na żywność w kraju, pomagając krajowym <laughs> producentom żywności. <laughs> Także to nie jest żadna strata, żadna strata, powtarzam. Jeżeli 10 milionów Polaków nie wyjedzie na wczasy, to to nie jest żadna strata gospodarcza, przeciwnie, jest to zysk. Także nie ma, natomiast z punktu widzenia rządu jest to strata, ponieważ rząd nie weźmie podatki, nie weźmie podatków od tych 5000 złotych. Ale pamiętajmy, zysk rządu to nie jest zysk gospodarki. Rząd jest wrogiem gospodarki. Rząd nie jest, nie pomaga gospodarce, rząd szkodzi gospodarce. Tak to, że rząd straci, to Polsce nie szkodzi. To dla Polski jest korzystne.
Chodziło mi o to, czy to nie będzie teraz tak, że rządy zwalą całą winę na problemy, powiedzą, że to przez wirusa.
Oczywiście, że tak. Ależ oczywiście, że tak.
Mhm. Dotknął pan jeszcze innego tematu pośrednio. Już pojawiają się teraz takie głosy, że państwo ma w ten czy inny sposób tej czy innej grupie ludzi pomóc. Co pan na to?
Nie, oczywiście, że nie powinno, trudno. Natomiast wracając jeszcze do poprzedniego tematu, schodzą słuchy, że Unia Europejska, również rząd polski, chce wykorzystać epidemię, żeby skasować banknoty i przejść wyłącznie na karty kredytowe.
To jest przejście do tyranii nieznanej w dziejach ludzkości. Nigdy tak nie było, żeby rząd kontrolował przepływ gotówki, żeby rząd mógł sprawdzić, gdzie kupuje pudełko zapałek, prawda? Bo wtedy będzie wszystko o mnie wiedział, jak nie będzie gotówki. I podobno jest to planowane, żeby wykorzystać tę epidemię do wprowadzenia tego typu. Nawet chodzą plotki, że jest to celowo zrobiona epidemia właśnie po to, żeby wywołać tego typu skutki. Podobnie jak były oskarżenia, że 9 września, 11 września to było po to celowo, żeby wprowadzić Patriotic Act i odebrać wolność obywatelom, czego nie dawało się zrobić w inny sposób.
No dobrze, ja wrócę jeszcze do tego wątku, o który pytałem. Jestem właścicielem linii lotniczych i państwo zabrania mi realizować połączenia. No to czy nie powinno mi teraz...
A jeżeli zabrania, to musi za to zapłacić oczywiście.
Dobrze, ale teraz jeszcze z innej strony z kolei. Dlaczego teraz, z perspektywy mojej, nawet jeżeli nie ucierpiałem, z moich podatków komuś państwo musi teraz płacić, jakieś kredyty dawać nieoprocentowane?
To znaczy zależy, w czym rzecz. Jeżeli hotelarz się skarży, że spadły mu obroty z powodu epidemii, to oczywiście nie ma powodu, żeby to rekompensować. Prawda? Natomiast jeżeli to spadło, bo mu zakazano działalności, prawda? No to wtedy oczywiście należy się rekompensata.
Pytanie już może zostawmy te tematy wirusowo-gospodarcze z boku. Odrobina polskiej polityki. Jak podoba się panu kampania Krzysztofa Bosaka?
Ponieważ ja nie oglądam telewizji, to nie mam pojęcia, jak ona wygląda. W internecie wygląda no tak na poziomie takim przeciętnym. Nie widzę żadnych tych, jeżeli byśmy proponowali jakieś takie fajerwerki, to kolega Bosak no, chce mieć taką spokojną kampanię. Właśnie no, taka była idea, prawda, bo gdyby startował ja, Berkowicz czy Braun, no to byłaby kampania bojowa, prawda? A jeżeli by to tam Dziambor, Bosak czy tam Wilk, no to byłaby kampania spokojna i stonowana. No taki był wybór. I kampania jest stonowana. Uważam, że to duży błąd, no ale przepraszam bardzo, wprowadziliśmy w Konfederacji półdemokrację, no i taki mamy efekt.
No właśnie, tak ludzie zwracają uwagę, że tak jest bardzo spokojnie, grzecznie. To są oczywiście bardzo cenne cechy, natomiast czy one są na pewno właściwe, jeżeli ubiegamy się o fotel?
To znaczy, ja w jakimś wywiadzie, chyba dla olsztyńskiego portalu, powiedziałem tak, że oczywiście, najprawdopodobniej kolega Bosak będzie znacznie lepszym prezydentem, niż byłby nim kolega Braun.
Ale kandydatem na prezydenta lepszym jest Braun, bo zdobędzie więcej głosów. Żyjemy w demokracji i <laughs> nie są ważne zalety prezydenta jako prezydenta, tylko zalety krzykacza wiecowego, prawda, który tak jak ja powie coś tu ostro i tak dalej. Otóż jeżeli chcemy mieć duży procent głosów, to trzeba postawić na właśnie ostrą kampanię. Ale powtarzam jeszcze raz, były takie głosy, że ja nawet szkodzę, prawda, moje wypowiedzi tam szkodzą i tak dalej. Tylko potem za każdym się okazywało, że słupki poparcia po takiej ostrej wypowiedzi rosły, a nie malały. No, także moim zdaniem to jest błąd. Ale to kolega Bosak prowadzi kampanię, odpowiedzialność spoczywa na niego, na nim, on sobie mówi co chce, prawda. Mamy całą kupę postulatów Konfederacji, są sprzeczne ze sobą, prawda, wiadomo, że inne postulaty mają narodowcy, inne my, inne Korona, pana Brauna. No. I kandydat prezydenta wybiera, tak jak w Ameryce, gdzie Partia Republikańska ma też szerokie spektrum poglądów i kandydat na prezydenta sobie wybiera z tych poglądów, co tam mu pasuje do kampanii wyborczej i on za to odpowiada. I po wyborach będziemy się rozliczać.
Właśnie pytanie na sam koniec takie o taki symbol. Pana nazwisko na karcie wyborczej w wyborach prezydenckich było dla wielu ludzi pewnym symbolem. Myślę, że wykształciła się nawet grupa osób, nie wiem jak liczna, a może to nawet być kilkadziesiąt tysięcy osób, kilkanaście, kilkadziesiąt, które zawsze głosowały na pana, choćby z tego powodu, że idzie pan na przekór albo że nie ma pan szans. I ci ludzie teraz, być może nawet nie oglądają telewizji, nie czytają gazet, pójdą do lokali wyborczych, a tam nie ma pana nazwiska.
Oni nawet nie pójdą może do lokali wyborczych. Problem na przykład myśmy zrobili przecież kilka razy eksperymenty i ludzie z mojej rodziny startujący tam z miejsc ostatnich, czy tam z ósmych, czy któryś tam, byli z reguły drudzy i nieraz nawet grozili kandydatowi z jedynki. Nazwisko działa. No i wie pan, w sondażach, ostatnie sondaże, przed tym, kiedy przestałem być kandydatem, dawały mi 7%. Więc myślę, żeby to w kampanii wzrosło po kilku przebojowych wypowiedziach. No teraz, ale być może rzeczywiście lepsza jest kampania i kolega Bosak dostanie więcej, no nie wiadomo.
A jeżeli Krzysztof Bosak dostanie w tych wyborach, uzyska słabszy wynik niż pan te 5 lat temu, kiedy było tak wielu tych kandydatów antysystemowych, pan miał ponad 3% wtedy, czy to będzie oznaczało upadek raz na zawsze tej tezy, że pana wypowiedzi szkodziły?
A nie, to ta teza upadła, mówiłem, choćby stąd, że ludzie z moim nazwiskiem dostawali ogromne, ta teza jest oczywiście fałszywa. Natomiast To może pokazać, że błędem było postawienie na narodowca, bo jednak w sondażach przed zjednoczeniem się Konfederacji myśmy mieli 3-4 razy wyższe poparcie niż ruch narodowy, prawda? I postawienie na narodowca i głoszenie w tych wyborach tez narodowych może spowodować, że spadnie to poparcie w granicach właśnie do jakichś 3%, do jakichś 3-4%, co byłoby dla Konfederacji bardzo, bardzo smutne, no ale co robić? Wprowadziliśmy współdemokrację, no to mamy.
Niech panu będzie, że ta teza już upadła, natomiast ona chyba nie upadła nawet wśród większości zwolenników Konfederacji. Już widzę, co by się działo, gdyby to pan kandydował, gdyby palnął pan pierwszą taką kontrowersyjną wypowiedź i to by po prostu było tysiące komentarzy na pana blogu, że pan szkodzi. Ta teza nie upadła w oczach ludzi.
Tak, na moim blogu tak, ale ja mówię wśród ludzi, którzy myślą. Na moim blogu jest pełno ludzi, którzy... I to muszę powiedzieć, że ja podejrzewam, że to było nasterowane, że mamy troli z różnych konkurencyjnych ugrupowań, które właśnie taką tezę głoszą, że rozsiewają po moim własnym blogu, prawda, że tutaj Korwin-Mikke zawsze takie coś pieprznie, prawda, to Korwin-Mikke jest za stary już, takie rzeczy są robione. I to niestety trafia czasami na podatny grunt. No ale trudno, albo mamy współdemokrację, albo nie. Jestem wrogiem współdemokracji, w związku z czym to dobitnie pokaże, czym się kończy wprowadzenie demokracji, nawet wewnątrz tak wydawałoby się elitarnego grona, jakim jest Konfederacja.
To na sam koniec, czy podpisze się pan pod stwierdzeniem koronawirus? Socjalizm to jest dopiero wirus.
Oczywiście, że tak. Jak już powiedziałem przed chwilą, koronawirus z punktu widzenia gospodarczego raczej da zyski niż straty. Natomiast koronawirus jest i przejdzie. Będzie jeszcze nie jeden wirus. Będą jeszcze groźniejsze wirusy, no na pewno. Mówię to jako cybernetyk, a nie jako biolog, na pewno będzie. Natomiast socjalizm zawsze przynosi straty, czy tutaj, czy na Marsie, i to są straty wymierne. Ja tutaj często mi ludzie, ateiści mówią, jak można wierzyć w Boga. Ja mówię, no nie ma żadnego dowodu, że Bóg istnieje, nie ma żadnego dowodu, że Bóg nie istnieje i nigdy nie będzie dowodu, że Bóg istnieje, że Bóg nie istnieje. Jest to kwestia wiary. Natomiast jest dowód, że socjalizm nie może istnieć, więc wiara w socjalizm jest czymś znacznie, znacznie głupszym od wiary w Boga, ale są ludzie, którzy wierzą.
Dziękuję za rozmowę.